Szarki, rozwalaj to drewno, bo musimy przejść tego Minecrafta w końcu.
Staram się jak mogę, didi, rozwalam to drewno, daję całą siłę.
A musisz na serio rozwalać to samo drzewo, co ja rozwalam? Nie no, przecież ciebie... Ej, chwila!
Co? To ty rozwalasz to drewno, co ja. Co ty znowu zobaczyłeś?
Obrażenia równa się zmiana gry, czyli że jeżeli ja ci uderzę, to zmienimy grę chyba.
Nie, jeśli ja ciebie uderzę, to zmienimy grę, didi. Może cię uderzę. Ty mnie lepiej nie denerwuj. A jeżeli wy, widzowie, chcecie, żebym uderzył teraz Didiego, to zostawcie łapkę w górę.
Nie ma takiej opcji, nie zostawiajcie tych łapek w górę, bo ja chcę przejść Minecrafta. No nie, ile łapek teraz leci?
No to papa, didi.
Nie no, Szarki, zobacz, gdzie nas przeniosło, jesteśmy teraz w Robloxie i się nie ruszaj, bo jest czerwone światło.
Green light.
No nie, co ty gadasz za głupoty, to zielone światło, dobra. Czerwone światło, stój. O nie, jestem ostatni, Szarki, tutaj.
Didi, klikaj shifta.
Po co mam klikać shifta? A, bo szybciej się biega, no tak, jestem głupi. O nie, czerwone światło. Odpadłeś, czy ty dalej jesteś?
Nie, didi, jestem cały czas i udało się! Tak, didi, gdzie ty jesteś? Proszę, chodź tu!
No jestem obok ciebie, też mi się udało przejść.
A, właśnie, o, to fajnie, udało nam się! Uhu, jesteśmy najlepsi, didi, wygrywamy wszystkie pieniądze!
O nie, Szarki, teraz chyba zaraz nastanie noc i musimy się schować, tak żeby nas nie zaatakowali.
Tak, didi, proszę cię, schowaj się, ja jestem mega schowany na samej górze i po prostu się nie ruszam.
Ty też się schowaj, bo ponieważ jak dostaniemy jakieś obrażenia, to musimy zmienić grę wtedy.
Wiem, dlatego didi, nie dostawaj żadnych obrażeń, bo ja tutaj się chowam.
No dobra, postaram się nie dostawać żadnych obrażeń, ale nie mogę się nie ruszać, ja nic nie widzę.
Aha, bo to trwa aż 60 sekund, didi.
Nie ma szans, że tyle przeżyjemy, Szarki, przecież zaraz odpadniemy.
Nie, po prostu nie ruszaj się i idź jak najbardziej na samą górę.
No to powiem ci tak, jestem między łóżkami i to jestem na samym środku mapy chyba.
Tak, ale spokojnie, didi, stoję w miejscu, 40 sekund, na pewno nam się uda.
5, 4, 3, 2, 1, nie dostałem żadnego obrażenia, a ty, Szarki?
Też żadnego obrażenia nie dostałem, dzięki temu, didi, przetrwaliśmy, idziemy do kolejnej gry.
I nie musimy zmieniać gry. Co, Szarki, jesteśmy w tej samej grupie i zobacz, co my musimy tutaj zrobić.
Aha, czekaj, bo oni teraz grają, a my musimy po nich.
Musimy się postarać, żeby nie odpaść w tej grze.
<laughs> Ho, didi, ale ekstra to jest. Dobra, obyśmy nie odpadli.
Przecież jak my odpadniemy, to będzie po nas, Szarki, musimy wtedy zmienić grę.
No, to prawda, lepiej, żebyśmy tego nie zrobili.
Nie no, Szarki, jesteśmy osobno, więc wszystko ode mnie teraz zależy, czy zmienimy grę, czy nie.
Nas jest tylko trójka, didi! O nie, oby ten gościu dobrze zrobił zadanie.
Ja się mega stresuję, bo nie chcę teraz odpaść, a jestem z jakimiś randomami.
Też, ale nas jest trójka, a was ilu?
O nie, muszę rzucić teraz kamieniem, idealnie wtrafić. Jest, trafiłem, przeszedłem moją misję.
Dobra, didi, teraz ja będę miał misję. Nie, muszę grać w gongi!
Haha, powodzenia z tą grą. No nie, dlaczego to oni tak długo to robią? Szybciej to róbcie, bo nam się czas skończy, ja nie mogę dostać damage'a. Szarki, powiedz, że ci się udaje.
Tak, już mi się udaje, ale mega długo to robiłem. Będą na mnie mega źli.
Nie wolno tak długo tego robić. Dobra, ostatnia baza i uda nam się to przejść. Tylko proszę, nie zepsuj tego randomie.
Ale to zwaliłem, masakra, bo nie mogłem kliknąć.
Jest, udało nam się, chyba zdążymy przed czasem, zostało 20 sekund. Jest, zrobiliśmy to, tak? Tak, zrobiłem!
Didi, wybacz mi.
Nie, nie mów, że dostałeś obrażenia.
Mamy 15 sekund, żeby osoba zrobiła to, inaczej giniemy. Nie! Nie! Ona wyszła z gry! Koniec, Didi!
Dobra, Szarki, na szczęście obrażeń nie dostałeś, ale musimy się trzymać razem, żeby tutaj wchodzić do tych drzwi.
Tu jest ta piosenka, Didi, ze Squid Game'a!
<laughs> Dobrze, że nie słyszę, bo bym się jeszcze bardziej stresował.
Didi, trzymajmy się razem.
Dobra, to od razu wybieramy pomieszczenie. Ja ci mówię, że idziemy do pomarańczowego.
Linga, linga, le!
<laughs> Ale ty fajnie śpiewasz. 4 grupy, szybko!
4, 4, chodź, chodź!
Za mną wszyscy, za mną! No!
Czekaj, Didi, tutaj, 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 chodź tu, chodź tu, dawaj, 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 tu, nie wiem gdzie!
Dobra, Szarki, na pewno ktoś do nas pójdzie. Dobra, chodź.
Chodź, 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 chodź!
Chodź, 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 przed siebie, przed siebie.
Idzie ktoś z nami, idzie ktoś z nami!
Wejdź, wejdź, klikaj E, klikaj E! Wszedłem.
Nie ma mnie! Didi!
<laughs> Szarki, pośpiesz się!
Tu, tu, wejdźcie! Wejdźcie tu! Głupki! Didi! No wejdźcie tu!
Nie, tylko nie mów, że dostałeś obrażenia!
Nie, Didi, oni są głupi, no nie weszli tu!
No nie, Szarki, odpadłeś! Nie no, Szarki, zginąłeś i zmieniło nam teraz grę i ja jestem niestety crewmate'em, nie jestem impostorem.
Ja też, Didi, jestem crewmate'em. Dobra, dawaj, w takim razie działamy. Musimy robić taski. Chodź, bo ja mam do reaktora. Chodź do reaktora, Didi.
A gdzie jest reaktor? Ja dawno w to nie grałem, nie pamiętam, gdzie jest reaktor.
Na samej, po lewej stronie.
Po lewej stronie, dobra, biegnę do ciebie, chociaż powinienem taski swoje robić. Ej, ja nigdzie moich tasków nie mam zaznaczonych, gdzie ja je mam znaleźć? O, reaktor. I mam tu taska.
Didi, uważaj, biegnę do ciebie!
Czekaj, robię taskę, nie przeszkadzaj mi. Lepiej się skup na tym, żeby nie zginąć. Bo przez ciebie już grę jedną zmieniliśmy, a ja chciałbym to ukończyć.
No wiem, postaram się nie zginąć. Dobra. Niebieski jest okej. Ten ciemno-niebieski, on chyba nie jest zły, Didi.
No dobra, zaufam ci. Mam nadzieję, że ty nie jesteś impostorem i nie robisz mnie teraz w bambuko.
Nie, nie robię cię w bambuko, Didi. Dobra, czekaj, idę sobie teraz do O2. Dobra, ja zaraz będę miał wszystkie taski.
Ja mi brakuje jeszcze tam trzech, ale już kończę je, bo mam takie beznadziejne. O nie, coś trzeba kliknąć, biegnij tam szybko do dwa chyba. Halo, gdzie tu się biegnie? No róbcie to, dobra, robię taska swojego w takim razie.
Zrobiliśmy, Didi.
Stresujecie mnie tylko, ja nie chcę odpaść. Ile ci tasków zostało, bo mi zostały dwa. W sumie jeden kończę, to zostanie mi ostatni.
Tak, Didi, mi też zostały dwa taski.
No i coś za mało ciał tutaj widzę, czyli że jesteś impostorem.
Nie jestem, jakbym był, to już bym kogoś zabił, a ten impostor to się na razie obija. My zaraz wszystkie taski wykonamy, Didi.
Jaki on jest słaby, żadnego tu ciała nigdzie nie widzę.
Ja też zrobiłem już wszystkie taski, Didi.
Ja mi został ostatni, tylko gdzie mi ten Aha, w storage'u mi został task, dobra, biegnę tam. Tylko proszę, nie zabijcie nas, bo chcemy ukończyć tą grę.
Cześć, Didi, mam nadzieję, że nie jesteś impostorem.
Też mam taką nadzieję, że ty nie jesteś impostorem.
Dobra, no nieważne. Ej, dobra, impostor chyba nie chce mu się grać, Didi.
No, beznadziejny jest. Myślałem, że tu będzie coś fajniejszego.
9-9 kapucha, on wygląda na podejrzanego.
Albo to jest taktyka impostora, chociaż bez sensu, bo kończymy taski robić.
No w sumie tak, no dobra, czyli wygramy przez taski, czyli Didi zagramy jeszcze jedną grę, czadersko.
No, w sumie racja, bo nie dostaniemy żadnego obrażenia wtedy. Dobra, wszystkie taski mam zrobione, teraz chodzę i obserwuję innych graczy. O nie. Koniec, wygraliśmy. Nie no, Szarki, musimy znowu grać, bo nigdy nie dostaniemy tych obrażeń.
No to prawda, ale może teraz ktoś nas zabije. Chociaż ja nie wiem, czy chcę, żeby ktoś mnie zabijał, Didi.
No ja bym chciał już zmienić tą grę, bo ta trochę mnie nudzi.
Faktycznie, moglibyśmy zmienić, no ale ciężko tu znaleźć Didi impostora. Dobra, dobra, widzę, że brązowy na pewno nie jest Didi impostorem.
A może ty jesteś impostorem?
Nie, ja nie jestem impostorem. O nie, światła zgasły.
Przecież nic teraz nie widać, w każdej chwili ktoś może dostać jakiś damage.
Dobra, idę do elektrykala, Didi, i daję reporta, bo na pewno znajdziemy jakieś ciało.
No to idź tam, idź i dawaj tego reporta.
Ej, czy ci impostorzy znowu się, Didi, obijają?
Na pewno, oni są mega słabi, jak ja bym był impostorem, przecież to bym od razu wygrał to.
A ja tak samo, tu są jacyś beznadziejni impostorzy. Już dawno bym tu kogoś zabił.
Jezu, ale mnie tu jeden kolega wystraszył, taką straszną maskę miał na twarzy.
No on wygląda strasznie, Didi. Mi też zostały trzy, w admin roomie wszystkie taski.
O, ciało!
O!
Ciekawe, kogo oni chcą wyrzucić. Szarki, znowu wygraliśmy, zgadliśmy, kto będzie.
Tak, zgadliśmy, no nie da się, Didi, tu wygrać ani przegrać.
No nie, Szarki, znowu jestem crewmate'em. Ej, mam jakiegoś traka teraz.
Tak, a co ten trak robi, Didi, bo ty masz jakąś rolę.
Nie mam pojęcia, nawet nie wiem, jak tego używać.
A weź kliknij taba. Okej, to nic nie daje.
Ej, widzę, jak ludzie chodzą po mapie.
Haha!
Tylko widzę zielonego w sumie, ale to on jest w komunikacji. Ej, to będzie chyba zielony, mam takie coś podejrzenia do niego.
Może być, Didi, oby cię nie zabił.
Oby nie, bo nie chcę zmieniać w sumie gry, bo mi się przyjemnie w to gra. Sorry, Szarki, ale śmierdzisz mi i uważam, że ty jesteś impostorem.
Didi, jak możesz tak uważać?
No przecież jesteś taki podejrzany i niemożliwe, że przez tyle gier nie byłeś impostorem. O nie, wszyscy cię wyrzucili teraz!
Co? Nie, no nie wytrzymam. Jak oni mogli mnie wyrzucić, jak to nie byłem ja, tylko zielony?
No nie, zmieniamy grę. Nie no, Szarki, przez to, że cię wyrzucili, przyniosło nas teraz do innej gry i to są Stumble Guysy.
No, ekstra, dawno nie grałem w Stumble Guysy, Didi. Patrz, jestem pierwszy!
Co jak pierwszy? Czekaj, nie mogę odpaść, nie mogę odpaść. Dobra, spadłem, ale to dalej nie odpadłem z gry, więc muszę dostać się i przejść to jak najszybciej.
Wygrywam!
Jak to A nie, spadłem, byłem już tak daleko. Dobra, tutaj skoczę, tutaj muszę cię dogonić, Szarki. Teraz tylko pytanie, skoczę na ten wałek. Jak tu się ciężko steruje teraz?
Wygrałem!
Jak to wygrać? No nie, zaś odpadłem. Dobra, teraz skoczę tutaj. No szybko przenieś mnie, będę wtedy drugim graczem, który ukończy to. Ła, mnie strollowały te bloki, bo znikły mi nagle. Dobra, skakuję tu, tu. Szybko będę drugi! Jest, jestem drugi. Szarki, dostaliśmy się do kolejnego etapu i teraz jest lodowy i ja coś czuję, że tu odpadnę.
Ja nie odpadnę, Didi, na pewno idę!
Biegnij przed siebie tak. A, tu są kule śnieżne, dobra, przeskoczę tędy. No nie, jakaś kulka mnie prawie zmiotła, jestem przed tobą.
Tylko na chwilę, Didi, bo ja zaraz cię prześcignę.
Nie ma takiej opcji, bo jestem w to mega dobry, jak widzisz. <laughs> Ale Strzeliłem do przodu, dobra, teraz skoczę tu. Dostanę, o nie, nie dostałem speeda, no nie. Ale teraz dostałem speeda, dobra, przeskoczę to, przeskoczę to i będę drugi.
Przyszedłem.
No nie, jestem drugi teraz. I kolejny etap, ej, to jest finałowy, czy to jeszcze będzie kolejna mapa? O nie, Szarki, to jest finałowy etap, nie możemy dostać damage'a, albo w sumie jak dostaniemy, to zmienimy wtedy grę.
Ale o co chodzi w tym etapie?
Nie wiem, po prostu unikaj czegoś, tylko nie wiem czy... A! No nie, patrz, no nie, zaraz odpadnę, Szarki! Chyba odpadłem.
Ja nie chcę odpaść.
Ja też nie chcę odpaść, o nie, z nim powinienem tu skakiwać. O nie, te toksyny rosną, ja też odpadłem.
Odpadłem. Katnapie, ta mikstura zamieni cię w straszniejszego w momencie, w którym ją wypijesz, dlatego zobacz.
Super, doktorku, w takim razie proszę, zabij mnie! Ała, to strasznie boli, ale to jest warte.
Wow, nie wierzę, to faktycznie zadziałało, jestem geniuszem.
Ekstra, udało się! Jestem teraz straszniejszy i idę się dać dalej.
Ciekawe, czy doktorek przygotował dzisiaj jakiś nowy eksperyment. Doktorku, doktorku, czy masz dzisiaj coś nowego?
Oczywiście, jak zawsze, mam potkę zamiany. W momencie, w którym ją wypijesz i zginiesz, będziesz zamieniał się w coś naprawdę strasznego.
A w co takiego strasznego będę się zamieniał, doktorku?
Straszne dogdeje, katnapy albo infected sky.
Infected Sky, a co to takiego? Nigdy o tym wcześniej nie słyszałem.
Taki straszny samolot, nie chciałbyś się w niego zamienić, jest mega straszny.
Chyba jednak chcę, bo Szarki się boi latać samolotem, więc samolotów też się będzie bał, a co dopiero jeszcze strasznych samolotów. W takim bądź razie chcę tą potkę na straszny samolot.
To trzymaj, tylko lepiej uważaj.
No dobra, to ją wypijam i nie czuję żadnej zmiany.
Bo musisz zginąć, żeby czuć tę zmianę.
To mnie, doktorku, teraz zabij, bo chcę być strasznym samolotem.
Niestety ja się tym nie zajmuję, więc tego nie zrobię.
Ale jesteś beznadziejny, doktorku, idę do Szarkiego, może on mnie zabije. Szarki, ej, mam do ciebie prośbę.
Co jest, Didi? Widzisz, że jem.
Mam do ciebie wielką prośbę, proszę zabij mnie w tym momencie.
Co, Didi? Nigdy bym tego nie zrobił. Przecież jesteśmy przyjaciółmi, nie zabiję cię.
No to przyjacielska prośba, zabij mnie proszę, potrzebuję tego.
Didi, mówiłem, że tego nie zrobię, daj ty mi już spokój.
Nie no, Szarki, jesteś beznadziejny. A jakbym coś złego tobie zrobił, to byś mnie zabił?
No, wtedy bym się zastanowił.
W takim bądź razie, widzowie, musimy zamienić teraz jego domek na kolor różowy. 3, 2, 1. I domek od Szarkiego jest cały różowy. I co teraz, Szarki, na to powiesz?
Co? Co ty mi zrobiłeś, Didi? Nienawidzę cię, już po tobie, <laughs> ha, ha, ha. I co teraz?
O nie, zaraz zginę!
Nigdy!
Ale to było mega dziwne, że Szarki mnie zabił i wyrzucił mnie w kosmos.
Didi, przepraszam, że ci to zrobiłem, mega nie chciałem, a jak ty wyglądasz?
Jak niby wyglądam przecież? A no tak, bo zapomniałem, że wypiłem potkę, która mnie zamienia po każdej śmierci w różne straszne rzeczy.
Ale czaderska postać, fajnie to wygląda, Didi.
No, jestem teraz strasznym samolotem, ale wiesz co jest najlepszego? Że jak jeszcze raz zginę, to stanę się jeszcze straszniejszy.
Ekstra, Didi, musimy to wytestować w takim razie.
To muszę teraz w jakiś kreatywny sposób umrzeć, żeby się zamienić w straszniejszą osobę.
Didi, wpadłem na świetny pomysł. Skoro ty umiesz latać, a ja mam namierzającą rakietę, to w takim razie cię zestrzelę.
No dobra, Szarki, to w takim razie ja teraz startuję, a ty mnie zestrzel!
No, namierzam i strzelam! <laughs> Ho, ho.
O nie, oberwałem! Zaraz spadnę, dawaj jeszcze jeden pocisk! Szarki, powiedz, że to zadziałało, czy jestem już teraz straszniejszy?
Wow, jaką ty masz straszną buzię, Didi!
Faktycznie, ona jest mega upiorna. Jej, wygląda, jakbym chciał kogoś teraz zjeść.
No, tylko mnie nie jedz, Didi, bo ja ci pomagam.
No dobra, to teraz musimy wymyślić jeszcze jakiś super pomysł związany z moim samolotem, tak żebym mógł zginąć i przemienić się w kogoś innego. I co, Szarki, wymyśliłeś jakiś kolejny pomysł na moją śmierć?
Tak, spalę cię lawą, Didi, to na pewno zadziała.
Ale Szarki, to miało być kreatywne śmierci, no spróbujmy, może zadziała faktycznie. I się palę.
Oczywiście, Didi, że zadziała.
I co, Szarki, zadziałało, to jestem już straszniejszy?
Beznadzieja, Didi, nie zadziałało, mam lepszy pomysł.
Jaki pomysł? Opowiadaj, chcę być mega strasznym Infected Sky.
Wleć w lotnisko i tam wtedy będzie bombardowanie i się zmienisz.
W sumie to racja, to jest mega dobry pomysł, to lecę w takim bądź razie teraz na lotnisko. Szarki, ale jak my to chcemy zrobić? Lotnisko jest przed nami, tylko pytanie, czy nie będzie mnie wtedy ścigała policja?
Nie powinna, Didi, bo ty uciekniesz. A nie, przecież ty nie będziesz żył, na pewno nie.
No dobra, to w takim bądź razie przygotuj się na to, bo będę teraz leciał i nagrywaj to, bo to może być fajna eksplozja.
Dobra, Didi.
Tylko tak, żeby się nikt nie domyślił, najpierw udam, że ląduję normalnie, a później spadnę w lotnisko.
Dobra, Didi, zrobimy tak.
Houston, Houston, przygotowuję się do lądowania na tym pasie startowym! I wylądowałem. I teraz, widzowie, muszę zrobić to, co jest naprawdę ważne dla mnie dzisiaj, czyli muszę zginąć, wlatując w lotnisko, więc wznoszę się z powrotem w górę i uwaga, wlatuję teraz w lotnisko! O nie, ja spadam w to lotnisko drugi raz i bum!
Ale czuję się mega dziwnie, Szarki, czy ta przemiana się udała?
Wow, Didi, jaki ty jesteś straszny! Odejdź ode mnie!
Faktycznie jestem mega przerażającym Infected Sky teraz, ale wiesz, co jest najgorsze?
Co? Zostaw mnie w spokoju!
Czuję głód bycia większym i straszniejszym, więc muszę teraz kogoś zjeść.
Nie ma szans, Didi, zostaw mnie, ja ci już nie pomogę, jesteś zbyt straszny, opamiętaj się!
No to cwaniaku, w takim bądź razie weź mnie teraz zabij.
Nie, nie zabiję cię, Didi, to już koniec tego!
Jak to mnie, Szarki, nie chcesz zabić? Muszę zginąć, żeby być jeszcze straszniejszy. To w takim bądź razie znajdę swoich nowych przyjaciół, którzy mi pomogą. Tylko gdzie ja znajdę jakąś osobę, która mi pomoże zginąć? Ej, chwileczkę, co tu robi straszny Katnap?
O, witaj!
Witaj, Katnapie, chciałbym cię prosić o pewną pomoc.
No pewnie, co byś chciał ode mnie?
Potrzebuję pomysłów na to, jak żeby zginąć, bo z każdą śmiercią zamieniam się w straszniejszego.
A, tak jak ja, bo ja też tego potrzebuję.
To wymieńmy się może swoimi pomysłami, będzie nam mega łatwiej później.
To świetny pomysł. Pierwszym moim pomysłem jest wysadzenie się TNT.
Ciekawy pomysł, Katnapie, podoba mi się to TNT.
No to teraz ty podaj mi swój plan.
Co powiesz na przykład, żeby się utopić?
Ha, dobry pomysł, nie próbowałem go.
A próbowałeś kiedyś się podpalać na przykład?
Nie, też nie próbowałem. Świetne pomysły, niedługo będę tak straszny, że nie mogę. A posłuchaj tego pomysłu, może skoczysz z wysokości.
Świetny pomysł, przecież jestem samolotem, mogę podlecieć mega wysoko i wyłączyć silniki i umrzeć. To jest świetny pomysł.
To ja idę teraz wypróbować twoje pomysły, a ty wypróbuj moje.
To w takim bądź razie, Katnapie, idę się wysadzić TNT. To w takim bądź razie stawiam teraz bardzo dużo TNT, żeby się mógł wysadzić i umrzeć.
Co ty robisz, Didi? Zostaw to, nie możesz wysadzić się i umrzeć.
Szarki, dlaczego mi psujesz moje marzenia? Chcę być najstraszniejszym Infected Sky.
Nie będziesz nigdy, to już jest przesada.
To ciekawe, jak sobie poradzisz z tym TNT, które teraz odpalam, na pewno wybuchnie.
Nie wybuchnie, bo dałem tu wodę, Didi.
Ej, chwila, dlaczego ja nie zginąłem? Przecież to TNT powinno mnie wysadzić.
No bo dałem tu wodę, nie możesz zginąć.
No to ciekawe, co powiesz na pomysł, że pójdę się teraz utopić. Katnap mi podsunął ten pomysł.
Nie, Didi, nie możesz tego zrobić.
Mogę, bo będę najstraszniejszym wtedy Infected Sky. O nie, co ty robisz?
Zabieram całą wodę.
Dlaczego stawiasz te gąbki? Muszę się utopić.
Nie, Didi, nie możesz się utopić. Stawiam gąbki i zabieram całą tą wodę.
Ale ty jesteś beznadziejny, Szarki. Potrzebuję twojej pomocy, mi nie pomagasz w ogóle.
Bo nie mogę pozwolić ci na coś takiego.
To co powiesz na to, że teraz lecę w powietrze i wyłączę swoje silniki? Wtedy na pewno umrę. <laughs> Jestem już tak wysoko, więc mogę wyłączyć silnik i spadam na samą ziemię.
O nie, on zginął. Muszę się dowiedzieć, czy się przemienił, czy coś się z nim stało. Może jest w domku. O nie, nie ma go tutaj.
I co, Szarki, spodziewałeś się, że będę w swoim domku?
Tak właśnie myślałem, ale jak ty upiornie wyglądasz, mówiłem ci, że to zły pomysł.
To jest świetny pomysł, bo jestem teraz niezniszczalny i mogę wszystko robić, co chcę.
Nie, Didi, coś ty narobił głupiego.
Idę teraz zjeść cały świat i wszystkich ludzi na tym świecie. <laughs>